Gramy w klasycznym jazzowym triu, więc zapraszam na estradę naszych gości. Na gitarze basowej zagra dla nas pięknie Jakub Bruszewski, a na perkusji Kacper Majewski. Witamy gości gorącymi brawami. Tak jest, to pięknie, gorące brawa. Mhm. No dobrze, kochani, słuchajcie, wiemy już i pamiętamy, że jazz powstał gdzie? W Ameryce. Słuchajcie, powstał tak konkretnie to na południu USA, w delcie rzeki Mississippi. No właśnie, słuchajcie, w dawnych czasach na obrzeżach Mississippi znajdowały się liczne plantacje bawełny. Pracowali tam Afroamerykanie, czyli Amerykanie o takim troszeczkę ciemniejszym kolorze skóry. No i zanim powstała muzyka jazzowa, no to istniały takie melodie, rytmy podobne do jazzu. Na przykład blues, czyli muzyka smutku, na przykład spiritual, czyli muzyka religijna, uduchowiona, także work songs. A wy na pewno tutaj uczycie się języka angielskiego, zgadza się? No tak, to słuchajcie, jak przetłumaczymy to, co powiedziałem? Work song. Jak byśmy to przetłumaczyli? Dwa proste słowa. No song to co to będzie? Piosenka, a work, working? Praca, czyli pieśni pracy. No właśnie, przy zbieraniu bawełny na plantacjach, przy rąbaniu drewna, przy czerpaniu wody ze studni albo z rzeki, Afroamerykanie śpiewali rytmiczne melodie. No i my jeden z takich utworów teraz dla was pięknie wykonamy.